W meczu dwudziestej kolejki Tauron pierwszej ligi podopieczni Witolda Chwastyniaka pokonali trzy do dwóch B A S Białystok.
Cenne dwa punkty, cenne zwycięstwo, co bardzo nas cieszy, bo porównując tą drugą rundę do, do pierwszej, jesteśmy na plusie i, i tak to ma być. To, tak, tak ma wyglądać. Bardzo cieszy postawa zespołu, widać, że idziemy w dobrym kierunku, chłopacy się, się rozwijają, jest bardzo duży progres i myślę, że fajnie się to ogląda.
Po przegranym pierwszym secie siedlczanie wrócili na właściwe tory i zasłużenie objęli prowadzenie dwa do jednego. Dobrej formy nie starczyło jednak na czwartą partię i do rozstrzygnięcia niezbędny był tiebreak. Po jednostronnym piątym secie P S G K P S świętował wygraną za dwa punkty, a Bartosz Kowalczyk odebrał statuetkę M V P.
Wyciągnęliśmy wnioski po ostatniej porażce. Naprawdę spięliśmy się w tym piątym secie. E, bardzo dobrze zagraliśmy w bloku i w zagrywce. E, podtrzymaliśmy koncentrację do końca. E, szkoda, że nie udało się tego meczu zamknąć w czterech setach, bo były ku temu okazje. Aczkolwiek nie załamaliśmy się tym i w piątym secie pokazaliśmy naszą siedlecką siłę.
W następnej kolejce trzeciego lutego o siedemnastej drużyna z Siedlec zagra u siebie z Lechią Tomaszów Mazowiecki.